prosić o feedback, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słychać. Witam serdecznie Dasi, witam Pawła, Elosoba, Łukasza, Jacka, Grzesia, Wojtka, Czarka, Michała, Johna, Konstantego, Witolda, Rafała oraz Pablo. Dajcie mi proszę znać, jak mnie widać i zaraz rozpoczynamy naszą prezentację. Będziemy domykać temat tygodnia, a tematem tym jest rynek kontraktów na kryptowaluty, a w szczególności kontraktów bezterminowych, tak zwanych perpetual contracts czy perpetual swaps. Więc będziemy zaraz zaczynali. Dzięki, John, za feedback, że dobrze mnie słychać. Jeszcze bym prosił parę innych osób o potwierdzenie tej informacji i będziemy mogli zaczynać, będziemy mogli ruszać. Jest dobrze, jest git, super. To w takim razie dziękuję Wam za informacje zwrotne i nie zwlekając przystępujemy do meritum sprawy, czyli do naszej prezentacji. Dzisiaj znowu jestem cały czas w studiu wyjazdowym, w związku z tym mam tylko jeden monitor i w związku z tym nie będę widział czatu non-stop, ale będę sobie na niego zerkał, więc proszę go aktywnie wykorzystywać, zwłaszcza w kontekście materiałów, o których sobie dzisiaj będziemy rozmawiać. Dobrze, udostępniamy ekran. View, present. Bohaterem naszego spotkania jest protokół dYdX po amerykańsku, po polsku DYDX. Jest to bardzo ciekawy projekt z trendu DeFi, oferujący właśnie bezterminowe kontrakty na kilka kryptowalut. Co ciekawe, jest to jeden z pierwszych projektów osadzony już na drugiej warstwie i w przypadku tego projektu za jego wykorzystanie, za transakcje wewnątrz tego projektu na drugiej warstwie nie płacimy w ogóle za gaz. Ale zanim zaczniemy, to pytanie do Ciebie. Czy masz doświadczenie z rynku kontraktów? Jeżeli nie, to też super, napisz proszę na czacie nie. A jeżeli tak, to napisz, z jakimi kontraktami miałeś do czynienia, czy były to kontrakty terminowe, perpetuale, czy może CFD, czy może coś jeszcze zupełnie innego. Zobaczmy, jak tutaj wygląda znajomość tego tematu. Na razie widzę zdecydowanie dużo nie, jeżeli nawet jedno jest tak.
Ale powiedz nam, jaka to jest wyspa. No nie mogę to zdradzić, jest to sekretna wiadomość i nie jestem upoważniony do dzielenia się nią. Nie oprócz CFD, day trading, CFD na XTB, słabo poszło, nie mam doświadczenia, tak, ale nie na krypto, swoje się już na perpetualach wtopiło, nie tak perpetuale. Czyli większość z Was nie ma doświadczenia, część osób ma, jest on dość negatywne i teraz od razu warto wspomnieć, że my tutaj dzisiaj opowiemy sobie o podstawach postaw, jak to działa, że istnieje taki mechanizm, jak można go wykorzystywać w praktyce, ale nie znaczy to, że po tej godzinie będziesz omnibusem i będziesz mógł jakby zarabiać dzięki temu od razu miliony. Jeżeli ten temat Cię zainteresuje, to sugeruję zacząć od małych kwot, zobaczcie, jak to jest i krok po kroku się z tym bawić. Ja też swoje doświadczenie mam bardzo, bardzo małe, jeżeli chodzi o zarabianie w ten sposób. Moja ciekawość została wzbudzona poprzez to, że to jest właśnie DeFi na drugiej warstwie. O perpetualach też słyszałem od mniej więcej roku, że pewnego dnia wejdę głębiej w ten temat i właśnie ten dzień nadszedł, ale jeszcze parę słów o mnie, kim ja jestem. Z zawodu programista i to właśnie technologia przywiodła mnie do świata blockchaina i kryptowalut. Mniej więcej w ostatnim kwartale 2016 roku, więc to już ponad 4 lata. No i od tamtego czasu angażowałem się w wiele przedsięwzięć w związku z krypto. Przede wszystkim w okresie poprzedniej hossy. W 2017 roku tworzyłem społeczności krypto, czy to współtworzyłem ze wspaniałymi innymi ludźmi społeczności krypto w Łodzi i Lublinie. Przez ponad 2 lata byłem redaktorem prowadzącym newslettera Blockchain Weekly. Udzielałem się też na wielu konferencjach krypto, czy to w Polsce, czy za granicą. Obecnie skupiam się na moim blogu rozumiećbitcoina.pl, za który rok temu, ponad rok temu dostałem wyróżnienie Społecznik Roku Nexus 2019 i oprócz tego prowadzę ten kanał na YouTubie oraz specjalną społeczność i bazę wiedzy Kryptokryptę, którą znajdziecie zlinkowaną w opisie. Moim konikiem jest DeFi, dlatego też dzisiaj będziemy opowiadali o rozwiązaniu DeFi'owym do Perpetual Contracts, aczkolwiek możemy to robić też na scentralizowanych giełdach, jak na Binance czy na przykład FTX-ie, ale dla mnie oczywiście nie jest interesujące, jeżeli coś jest scentralizowane. I jaki jest plan na dzisiaj? Zacznijmy od prezentacji. Opowiemy sobie, czym są kontrakty najpierw terminowe. Opowiemy, czym są shorty i longi, bo ponieważ osoby wchodzące w świat krypto nie mają zrozumienia tego tematu i często mylą te pojęcia z okresem, w którym chcą inwestować. Opowiemy sobie, czym jest dźwignia, bo także ją możemy wykorzystywać przy okazji kontraktów. Następnie przyjrzymy się trochę bliżej kontraktom bezterminowym i opowiemy sobie, czym jest nasz główny bohater, projekt dYdX, i opowiemy sobie, czym jest druga warstwa Starkware, w oparciu o którym powstało to rozwiązanie. No i finalnie przejdziemy do części praktycznej, gdzie założymy sobie konto na drugiej warstwie, zdeponujemy tam środki. Za tę operację zapłacimy normalne fee, bo to będą transakcje on-chain na Ethereum. Na szczęście dzisiaj opłaty są małe. I potem zaczniemy tam handlować kontraktami i to już będziemy robić bez płacenia za gaz. Tradycyjnie informacje o tym, że zapis z całości tego webinaru wyląduje w Kryptokrypcie do końca dnia dzisiejszego, może jeszcze przez kawałek poniedziałku całość będzie nadal na YouTubie. Następnie ja w którymś momencie, mniej więcej po 20-30 minutach utnę to, co jest na YouTubie i całość trafi do Kryptokrypty, czyli do naszej wspaniałej bazy i społeczności. Mamy link właśnie w opisie. Dzisiaj on <laughs> powinien działać. Zobaczymy, co będzie w rzeczywistości. Owszem, tak, tu możecie zapoznać się ze szczegółową ofertą, co dostaniecie. Tutaj mamy szczegółową listę ponad 30 tematów, które już poruszaliśmy i ta lista stale rośnie. No i pierwszy miesiąc możemy spróbować za jedyne niecałe 50 zł, więc chętnych zapraszam, a my przechodzimy dalej. Pytanie do Was, pytanie do czatu, czym są kontrakty terminowe? Zobaczmy, jaka jest Wasza wiedza na ten temat. Klikać łapki w górę. John, tak, ja również zachęcam do klikania łapy w górę, do subskrypcji, do aktywnego korzystania z czatu, także zostawiania komentarzy, bo zostają na dłużej, no i oczywiście do udostępniania linku do tego materiału, jeśli uważasz go za wartościowy. Co myślisz o Satoshi Faces? Warto się interesować, kosztuje już 0,4 ETH. Pierwsze słyszę. Dla osób, które być może nie znają mnie lepiej, ja niespecjalnie interesuję się krótkoterminową spekulacją w shitcoiny. Ja szukam projektów, które w dłuższej perspektywie przynoszą jakąś wartość, stąd więc pytanie, jakieś nowe wynalazki, save coś tam, Satoshi coś tam, Doge coś tam, to nie jest moja działka, tutaj Wam nie pomogę.
Są pierwsze odpowiedzi na pytania. Gwarancja ceny, umowy na rozliczenie pomiędzy dwoma stronami w określonym czasie, umowa na transakcję po danej cenie w danym terminie, zakłady, umowa na kupno. Po przeczytaniu bloga już coś wiem, kupić i oddać po minięciu terminu, rodzaj zakładu, jaka będzie wycena w przyszłości, pozycja na utrzymanie, której płaci się codziennie. Więc mam kilka tych odpowiedzi i teraz przyjrzyjmy się temu, w jaki sposób ja zdefiniowałem kontrakty terminowe, kontrakty futures. Przede wszystkim są one publicznie handlowane na giełdzie. Handlujemy na otwartym rynku i tym właśnie kontrakty futures różnią się od tak zwanych CFD-ów, czyli Contracts for Difference, gdzie ta umowa zawierana jest nie pomiędzy dwoma stronami rynku, tylko pomiędzy nami a brokerem. A jak wiadomo, broker ma pełną kontrolę nad platformą i jak będzie miał ochotę i możliwość, to tak zmanipuluje obrazem rynku, który nam przedstawi, żeby wyszło na jego. Tak jak w kasynie nie powinno się grać w maszyny czy gry, w które gra z kasynem, bo kasyno wiadomo, terminał wygra, tylko w gry, w których gra z ludźmi. Tak samo na rynkach finansowych powinno się grać z innymi uczestnikami rynku, a nie z naszym brokerem, bo on ma duże przewagi. Jeżeli chodzi o kontrakty, to możemy je nabyć czy zbyć dzisiaj, w tej chwili, ale jego rozliczenie następuje w przyszłości, o czym mówiliście już w odpowiedziach na czacie, stąd nazwa futures, przyszłość. A zazwyczaj ta przyszłość następuje co miesiąc bądź co kwartał, w zależności od danego kontraktu, danego rynku. I teraz to rozliczenie może nastąpić w aktywie czy towarze bazowym, na przykład kontrakt terminowy na bitcoina może być w bitcoinie, kontrakt terminowy na ropę może nastąpić w konieczności odebrania tej ropy, albo też w gotówce, w dolarach, gdzie dostajemy równowartość aktywa bazowego właśnie w formie gotówkowej, dolarowej. No i możemy mieć kilka różnych kontraktów terminowych dla tego samego aktywa, które będą miały różne terminy wygasania. Na przykład możemy mieć kontrakt terminowy na bitcoina, który wygasa w kwietniu, maju, czerwcu. Są trzy różne kontrakty. Każdy z nich może mieć różną cenę i te ceny mogą się różnić w szczególności w okresie bliskim rozliczania danego kontraktu, czyli jego wygasania.
I teraz, co jest bardzo ciekawe, że jak cofniemy się kilka miesięcy wstecz, właśnie też około rok czasu, przypomnijmy sobie ujemne ceny ropy tak zwane, no to myślę, że było około miesiąc, przepraszam, około rok temu, kiedy mieliśmy ujemne ceny ropy i to właśnie były ujemne ceny ropy na kontrakty terminowe wygasające w danym okresie z końcem danego miesiąca, a już te, które wygasały miesiąc później, miały normalne, dodatnie ceny. I dlaczego cena była wtedy ujemna? Bo były to kontrakty rozliczane w tej ropie, czyli jak ktoś ten kontrakt miał w momencie rozliczania, to musiał tą ropę odebrać bądź zapłacić za jej dalsze przechowywanie, więc to było kosztem, więc dlatego ludzie byli gotowi zapłacić, stąd ujemna cena, za to, żeby nie musieć tej ropy odbierać i jej przechowywać. Więc to były kontrakty rozliczane w towarze, którego dotyczyły. I teraz kontrakty oferują nam dwie możliwości. Możemy zagrać pozycję długą, long, albo pozycję krótką, short. I teraz poświęcimy dosłownie minutkę na wyjaśnienie tych pojęć, bo zauważam, że często nowe osoby na rynku krypto, jak chcą wejść w jakiś coin krótkoterminowo, to mówią, że inwestują na shorta, bo to short krótki czas. I w żargonie inwestycyjnym short to nie jest krótki czas, to jest pozycja na spadki. Czyli jeżeli otwieramy longa, to zakładamy, że cena aktywa, w które inwestujemy, będzie rosła i jeżeli nasz scenariusz będzie się sprawdzał i cena będzie rosła, to my będziemy na tym zarabiać. No a jak cena będzie spadała, nasz scenariusz się nie będzie sprawdzał, to będziemy na tym tracić. No i short działa w drugą stronę. Jeżeli otwieram pozycję krótką, to zakładam, że dane aktywo będzie spadało, jego cena będzie spadać. No i wraz z tymi spadkami ja będę na tym zarabiał, a jeśli nie będę miał racji i cena będzie wzrastać, to będę na tym tracił. I teraz tak w skrócie, w uproszczeniu, jak wygląda pod spodem krok po kroku zawieranie pozycji short na rynku. To jest to, co czasami dzieje się pod maską. My klikając w interfejsie naszego brokera czy platformy możemy mieć pojęcia, jak dokładnie pod spodem działa, ale Jeżeli otwieramy shorta, to tak naprawdę pożyczamy od kogoś aktywo, które chcemy shortować. Następnie natychmiastowo sprzedajemy je na rynku, czekamy, aż ono sobie spadnie i gdy spadnie, to odkupujemy je taniej i oddajemy tą ilość aktywa, które pożyczyliśmy, a to, co nam zostaje, to jest naszym zyskiem. I skoro mamy do czynienia z pożyczką, to musimy mieć świadomość, że jakąś formę odsetek będziemy musieli za to płacić, za utrzymanie naszego shorta. No i też możemy mieć ryzyko likwidacji naszej pozycji, kiedy się pomylimy i rynek dynamicznie wejdzie w górę i to, co pożyczyliśmy, będzie znacząco rosło na wartości względem naszego zastawu. Teraz opowiemy sobie o tym, czym jest dźwignia, ponieważ kontrakty, czy to terminowe, czy bezterminowe, pozwalają nam również na wykorzystanie dźwigni. A jeszcze sobie pozwolę spojrzeć w międzyczasie na czat. Dariusz się pyta, co myślę o tokenie Play od PieDAO. Odeślę Darka i wszystkich zainteresowanych do Krypto Krypty, do webinaru na temat NFT, gdzie wchodziliśmy w posiadanie tego tokenu. Tak, to był Play od PieDAO. Tak, to był Play od PieDAO. Mam ten token jako formę ekspozycji na cały trend NFT. I też ostatnio w oparciu o chyba Token Set 2.0 powstał też indeks token Multiverse, chyba się nazywa, który ma podobną rolę, który również jest ekspozycją na cały trend NFT. Dobrze. Czy odebrałem Fort? Nie odebrałem Forta, ponieważ nigdy w życiu nie miałem ani przez sekundę Ample Forta, więc nie byłem uprawniony akurat do tego. Paweł, jest wiele opcji shortowania, ten, który wyjaśnił się najprostszy i najpopularniejszy, ale jest kilka innych. Zapewne tak, tutaj skupiliśmy się właśnie na najprostszym scenariuszu, który opisuje, co dzieje się pod spodem. A czym jest dźwignia? Dźwignia pozwala nam zarabiać więcej. Możemy mieć taki problem, że mamy mały kapitał, z którym wchodzimy na dany na dany rynek. Powiedzmy, mam sobie 1000 zł, inwestuję w krypto, no i jak zrobię z tego raz 10, to mam 10 tysięcy, no życie mi to specjalnie nie zmieni. Ale gdybym miał na przykład 10 tysięcy i zrobiłem na tym raz 10, to już mam 100 tysięcy, no i już to odczuję. Więc dźwignia jest takim narzędziem, dość niebezpiecznym, ryzykownym oczywiście, które sprawia, że osoby, które mają mniejszy kapitał, mogą inwestować więcej niż mają. Czyli inwestują tak naprawdę pożyczone pieniądze, no i jak wiadomo, każdy kredyt trzeba spłacić i każdy kredyt też jest zabezpieczony zastawem i jak wartość zastawu niepokojąco spada, to możemy być szybko wyrzuceni z naszej pozycji. Teraz opiszmy sobie, jak w dużym uproszczeniu działa dźwignia. Mamy dwa scenariusze. Po lewej tradycyjnie działamy bez dźwigni. Mamy sobie 1000 dolarów w kieszeni, no i ten 1000 inwestujemy w określone aktywo. W przypadku dźwigni razy 10 też mamy kapitał bazowy 1000 zł, to jest to, co my przynosimy do stołu, ale oprócz tego pożyczamy środki, no i inwestujemy, tutaj jest literówka 10 tysięcy, a nie 1000. No i co się dzieje w przypadku, kiedy inwestujemy dobrze i mamy rację i osiągamy na aktywie bazowym zysk 5%, no to jak nie mamy dźwigni, to w naszym kapitale 1000 też osiągamy 5%, 50 dolarów trafia do naszej kieszeni. Jeżeli ten sam zysk osiągniemy przy dźwigni razy 10, przy zainwestowanych 10 tysiącach, to nasz zysk to będzie 5% z tych 10 tysięcy, czyli 500 dolarów, czyli 50% z tego tysiąca, który my wrzuciliśmy. Więc wygląda to super świetnie, ale jak się pomylimy i rynek pójdzie w drugą stronę, no to jak pójdzie powiedzmy 10% w dół, to przy braku dźwigni tracimy 100 dolarów, 10% tego, co zainwestowaliśmy, ale jak ta strata 10% będzie miała miejsce przy dźwigni razy 10, no to tracimy 10% z tych 10 tysięcy, no i już mamy minus 1000, tracimy właściwie wszystko, więc należy być bardzo ostrożnym przy wykorzystywaniu dźwigni. Łatwiej jest podniecić, tutaj wejdę, na pewno pójdzie w górę razy 100 i szybko zarobię pieniądze. Otóż zdecydowanie częściej stracimy to, co zainwestowaliśmy, więc dźwignią ostrożnie. A teraz pytanie do Was, czym są kontrakty bezterminowe? Tak zwane perpetual contracts, perpetual swaps.
I wracamy do czatu. Tutaj mogę na niego zerknąć. Nie wygasają kontraktami bez określonego terminu rozliczenia. Nie ma terminu rozliczenia. Bez określenia terminu. Nie wiem. O, super. Chwali się osoby, które zabierają głos, mimo że nie wiedzą. To jest bardzo chwalebna postawa. Można ich nie rozliczać, nie wygasają, <laughs> ale jaka to wyspa? No, tu widzę, jest pytanie cały czas drążone. Nie mają terminu wygasania. No tak, skoro są bezterminowe, to nie mają terminu wygasania, tak w uproszczeniu, ale pewne cechy też z tego tytułu wynikają. A więc tak samo jak kontrakty futures, są one publicznie notowane na giełdzie, czyli zakładamy się z drugą stroną rynku, a nie z brokerem czy daną giełdą. Dzisiaj sobie kupuję, ale jak wspomnieliście, rozliczenie nie następuje nigdy. Ponieważ nie ma tego rozliczenia, to jest mechanizm, który nazywa się fundingiem i ten kontrakt, mimo że de facto nie jest, bo on nie jest rozliczany nigdy, ale de facto funding sprawia, że jest rozliczany cały czas, stąd nazwa perpetual. I teraz tak samo jak w przypadku kontraktów futures, one mogą być rozliczane, denominowane albo w aktywie bazowym, którego dotyczą, albo w na przykład dolarze. I tutaj na danej platformie mamy tylko jeden rynek dla danego aktywa, jeden kontrakt, no bo w przypadku futures mieliśmy kilka, no bo one się różniły datą rozliczania. Tu jej nie ma, więc mam jeden kontrakt, który sobie cały czas śmiga na rynku. Dobrze, i lecimy. Da, to opiszemy sobie właśnie ten mechanizm fundingu, który sprawia, że posiadając perpetual contracts, nic z nim nie robiąc, możemy albo zarabiać pieniądze, albo je tracić. Jednocześnie mechanizm ten sprawia, że cena kontraktów perpetual, kontraktów bezterminowych zazwyczaj jest dość zbliżona do ceny z rynków spot. I funding polega na ciągłym rozliczaniu się wzajemnym pomiędzy posiadaczami longów i shortów.
Jedni płacą drugim. W zależności od platformy tego typu płatności są cykliczne. Chyba najczęstszym przykładem są płatności co 8 godzin. Jak ktoś ma kontrakty w tym terminie fundingu, to albo płaci na rzecz drugiej strony, albo dostaje pewną kwotę od tej drugiej strony. I teraz wysokość tej płatności zależy w pierwszej kolejności od pewnej jakby stałej, bazowej stopy rozliczeń w danej platformie danego kontraktu, a drugi czynnik to jest to, jak bardzo cena tego kontraktu odbiega od ceny spot i im będzie ta rozbieżność wyższa, tym będzie wyższa wartość bezwzględna fundingu, czyli więcej jedni będą płacić drugim. I teraz kto kiedy płaci komu? Kiedy mamy cenę kontraktu wyższą niż cenę spot aktywa, którego kontrakt dotyczy, to ci, co mają longi, płacą na rzecz tych, którzy mają shorty i vice versa. Kiedy kontrakt jest tańszy niż aktywo, to shortujący płacą na rzecz pozycji długich i ten mechanizm ma na celu stabilizację ceny kontraktu, bo jeżeli mamy optymizm na rynku, rośnie cena aktywa bazowego, rośnie też cena kontraktu i cena kontraktu już przekracza cenę aktywa bazowego, to wtedy posiadanie tego kontraktu obciążone jest kosztem, więc ten koszt będzie nam zjadał ewentualne zyski. Im różnica jest większa, ten koszt będzie większy, więc jest większy mechanizm demotywacji do tego, aby dalej kupować te kontrakty na long, a ci, którzy są w shorcie, dostają te pieniądze longujących, więc z kolei jest motywacja, żeby kupować te shorty. I teraz opowiemy sobie o jednym z kontraktów, który jest dostępny na platformie, która jest głównym bohaterem naszego webinaru. To jest kontrakt dla Bitcoina. I teraz rozliczenie tego kontraktu, w tym przypadku to jest kontrakt perpetual, więc rozliczenia w ramach fundingu następują w USDC i tak samo stosując dźwignię, zaciągamy pożyczkę w USDC. Widzimy, że rozliczamy się co $1. Mamy minimalną wielkość transakcji. Tutaj jest 1 tysięczna bitcoina i to jest spory postęp, bo o dYdX na pewno słyszeliście już, przynajmniej część z Was, zwłaszcza w kontekście po airdropach Uniswapa i zwłaszcza 1incha w grudniu, mówiło się, jakie jeszcze inne deksy nie mają tokena, trzeba je wyklikać, aby tokeny dostać. I mówiło się też właśnie o dYdX, które wtedy oferowało nam handel na dźwigni, na Layer 1, czyli on-chainowo na Ethereum, i ta minimalna wartość trade'u wynosiła 1 Ether, po części ze względu na wysokie koszty transakcyjne. Tutaj mamy drugą warstwę, koszty są właściwie zerowe, więc te minimalne transakcje też są znacząco mniejsze. Jak widzimy, kontrakt ten nie wygasa nigdy. Maksymalna dźwignia to jest razy 25, co oznacza, że wartość naszego depozytu na starcie nie może być mniejsza niż 4%. Jak sobie 4 razy 25 to jest 100, to te liczby są powiązane. I jeżeli wartość naszego depozytu spadnie do 3% niżej, to będziemy mieli tak zwany margin call, poproszę nas o dopłatę, a jak tego nie zrobimy, to nasza pozycja zostanie upłynniona i wszystkie rynki są opisane mniej więcej w ten sam sposób. Upłynęło pół godziny, więc pozwolę sobie w tym momencie stwierdzić, że to będzie koniec części darmowej. Zapisy z tego webinaru, dalsza część, jeszcze parę slajdów, gdzie powiemy sobie o platformie dYdX i o drugiej warstwie oraz część praktyczna do znalezienia w Kryptokrypcie, do której link znajduje się u samej góry w opisie pod tym nagraniem, więc osoby zainteresowane gorąco zapraszam i zachęcam, a my będziemy sobie teraz kontynuować naszą prezentację.